I oni do nas dojadą i oni osobiście nas
To pozwoliło nam tą inwestycję wykonać w ciągu dwóch lat, myślę, że na bardzo dobrym poziomie.
Dla naszych mieszkańców było to, było to bardzo ważne. Chcę powiedzieć, że pani starosta nie powiedziała chyba wszystkiego, bo na pewno ma w zanadrzu już projekt, nowy projekt na odcinek z Wdzydz Tucholskich do Borska i z Borska do Wiela, bo ta droga na tym odcinku następnym jest tak samo zła, jak na tym była kiedyś.
To jest jeden z, do tej pory jeden z, najdłuższej, z najdłuższych odcinków wykonanych w tej kadencji, bo ten odcinek to jest ponad cztery i pół kilometra trasy na odcinku od granicy gminy Karsin do miejscowości Wdzydze Tucholskie. W samej miejscowości Wdzydze Tucholskie wykonaliśmy również chodnik i zjazdy do posesji, które też pokazują, że dbamy tutaj o komfort samych mieszkańców.
Tę drogę i te dzieła, które wykonali nasi przedstawiciele, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. W uroczystość Wszystkich Świętych jeden się domagał, żeby go dokumentnie pokropić. Ja to zrobiłem na cmentarzu, ale dzisiaj was oszczędzę.
Tyle błędnych dróg, coraz to wyżej, gdzie mieszka Bóg. Prowadź motyle błędnych dróg.